Dzień dobry, nazywam się Kasia Dołhun. Chciałabym zaprosić na kurs wydarzenia na cały rok przedszkolny, gotowce do wykorzystania dla nauczycieli wychowania przedszkolnego. Ten kurs jest adresowany do nauczycieli wychowania przedszkolnego, ale także do dyrektorów placówek przedszkolnych i właścicieli przedszkoli. Podczas tego kursu będę mówiła o wydarzeniach, eventach, piknikach, kiermaszach i wszystkich innych dniach, które w ciągu roku przedszkolnego świętujecie z dziećmi. Spojrzymy na te dni i jako na okazję do świetnej zabawy z przedszkolakami i ich rodzicami, ale także jako na profesjonalne narzędzia marketingowe do wykorzystania dla Was po to, aby zaprezentować placówkę na zewnątrz. Podczas kursu są bardzo dużo przykładów wspaniałych wydarzeń, eventów i dni, które możecie przeprowadzić wewnątrz, w Waszej placówce dla przedszkolaków i ich rodziców, ale także świetne gry i zabawy terenowe, czyli takie, które możecie przeprowadzić poza Waszą placówką. Podczas tego kursu pomogę Wam zaplanować te wydarzenia, tak żeby mogły się odbyć w ciągu całego roku przedszkolnego. Kurs zawiera także gotowe scenariusze, chociażby na dni adaptacyjne z przedszkolakami. Ten kurs to 6 lekcji. Po każdej lekcji test. Test składa się z 5 pytań jednokrotnego wyboru. Po całym kursie duży test, też składający się z 10 pytań jednokrotnego wyboru. Te pytania będą miały za zadanie uporządkować Waszą wiedzę. Zapraszam serdecznie.